I believe in you. You can do this.
Możesz być chujem.
W sensie...
I mean, I'm a nice person.
Hello, Steveling child. Your enemies will not be swayed by tears.
Ignore him, Umi. Go on now.
Fuck you will.
Practice what you've learned.
<laughs>
Ja pierdolę, jaki ty jesteś brzydki.
Well met. The Blade of Frontier.
Stop being sexy!
Stupid sexy Astarion.
What? Will you miss me?
Why not?
No mój Boże, <laughs> nie!
Muszę nas rozłączyć. Heavy chest disarm. Holy fuck, przestraszyłeś mnie.
Ej, ja też mam, ja też mam niewidzialnego Mage Handa.
Ja pierdolę, jak ty mnie przestraszyłeś.
Czy ktoś nam coś nowego powie?
Kurwa, spójrz na Boba. Astarion rozumiem, ale...
Staram się nie patrzeć na Boba po prostu.
<laughs> Patrzysz się na... <laughs>
Patrz się na wszędzie, tylko nie na Boba. O mój Boże, czemu gro mi to robisz? Jakaś cenzura powinna być na twojej twarzy. No ja wezmę tam, co jest najbliżej, potem za... Okay. Huh? I won't even rage. I'm just going to kill them.
What the fuck? O, chciałem pogadać z...
Zobaczyć, czy Mintara będzie miała coś na ten temat.
You wish to consult.
Nie. Ale wygląda perfekcyjnie.
Show me myself through your eyes. Let me see.
You do not want that, Mintara. Not today, not right now.
No today, Mintara, let's wait till tomorrow, or maybe just, just clean your uh, face first, I mean.
Efektywnie mój Dark Urge to jest Dexter.
The half-life of a
Z serialu Dexter.
No, zrozumiałem. A już myślałem, że masz sekretne laboratorium i siostrę Didi.
Didi! No w sumie mam jebniętą siostrę, która jest shapeshifterem.
No w sumie. To prawda. O mój Boże, to ty jesteś z laboratorium Dextera.
Wow. To jest dobry scroll. Disguise up to four members of your adventuring party.
Mhm.
Weź sobie go.
A, no, myślałem, że go wziąłeś. Możesz wziąć. Jezu, dobra, wezmę. Jesus. Jesus.
Oh, what a thrill.
Bel, czy mogę?
Pff, a zeszłem!
You risk everything with this childish rebellion.
Mintara, calm down.
Can I kiss you?
I am yours.
O Boże! Pewnie nie dużo bez...
What the fuck? Czemu? Co robi Dark Urge?
The creature aroused you, didn't it?
Why should I deny it? My urge is as natural as
I would know something about urges.
there are other.
You know, my name is The Dark Urge.
Boże.
Co tutaj robi jakiś citizen? What the fuck?
O Boże, nie. What the f... O chuj.
Even without seeing it for myself, I could sense it.
Jezu, człowieku, masz obsesję na punkcie tej korony.
Nethery.
Stał się Gollumem.
Co ty pierdolisz, no.
My precious. If he wants it, we must have it. My precious!
Ghost of an echo of a memory.
Jezu. Ale patrz, wyjebałem Gale'a i od razu walka jest prostsza.
Au! Jak on rzucił w ogóle?
Jak on to zrobił? Jak oni to robią?
What? O, to jest dobre!
Czy to dało to samo?
Tak. Ma odporność całkowitą.
O kurwa, co?
Ja pierdolę!
Nie. Ja to nie zrobiłem!
<laughs> Strzeliłeś podwójnie! Całkowitą.
O nie, piętnaście z bonusem plus jedenaście. Cokolwiek ja zrobię, jak ja so... O kurwa, jeden. Is that true, book? No nie, dobra, będę miły.
Szkoda. Czy ty serio krzyknąłeś?
Powiedziałeś szkoda.
No bo jest zmuszona do duelowania z nim.
A.
<laughs> Okej.
Plus Lae'zel nie umrze, najwyżej wyjebie ją z tego...
O, zobacz, Shadowheart!
Spierdolił.
Yippee! Dobra. No nie mogę, jest dla mnie za daleko.
To nic mu nie rób, on ma sześć H P.
Tu jest duch.
Czy właśnie we mnie jebnąłeś?
Nie? Tylko po to, żeby ci wyjebać za czterdzieści jeden. Lol. Wikonia się wyjebała? Fuck you.
Dobra, ma trzydzieści sześć H P ona wtedy. I załatwisz ją. Co?
Co?
As Shadowheart's friend, I'll extend the
Eee, potiony. Ciągam od razu nosem.
Dobra, rzucam trzeciego poziomu heala, żeby...
Osiem.
Sprawiłeś, że waza jest pijana.
Magiczne umiejętności Gina. Mi się wydawało, że miał.
Nie, rozebrałeś go.
A.
It seems I was insensible to much
Ech, to jest...
I don't remember disclothing this person.
To jest w końcu.
Hmm.
Your honor! I don't remember that. Taking the clothes of, of this man.
My goodness. Perfection.
Finally!
House in the immense, invulnerable.
Yes!
Just look at those cheekbones.
Jej! Astarion, what the fuck?
Ale zobacz, ja stoję zaraz na tym, powinienem widzieć.
Ja mam to samo. Ja mam to samo.
Ach, teraz dopiero zobaczyłem.
I teraz zobaczyłem. No jak ty poszedłeś, to ja też przyjrzałem na oczy. Tylko nie wiem, czy się zmieścisz tam, tak? Nie pierdolę.
Ja jeszcze rozumiem, żeby nie usłyszeli Astariona, ale kurwa gościa w pełnej zbroi płytowej.
William? Tak.
Przestraszyłeś się takie, oh!
Jedyne co straszy Githyanki, emocjonalna rozmowa.
Oh no!
Oh no! Art, my boy, art.
Wow! Now this is one ugly motherfucker.
You are one heck of an ugly motherfucker. Those bastards.
They killed bastards.
Mister Dark, what are you doing now?
You've got to be fucking kidding. Wait a second.
Death Ward dostałem w ogóle.
Lol, to to ci dała.
I Shadow Guard, czyli to dostaliśmy. U, to się opłacało.
To mogłeś na mnie poczekać, fucking hell.
Skąd miałem wiedzieć, że to dostaniemy?
Nie wiem, bo widziałeś ludzi, słyszałeś, jak pukają?
I stąd miałem wiedzieć, że będzie Death Ward rozdawany.
Jak najbardziej, a teraz muszę polegać tylko na swoim wewnętrznym posiadaniu Death Warda.
Rzucić ci Death Warda?
Nie, nie chcę go.
<laughs> I kogo zdominował?
Gale'a.
Gale'a. Zrobi to, co ma zrobić.
W razie co powiemy: Gale, plan B, wysadź się, a Emperor takie, what? No! No, it can't be! My plans! All of them foiled!
Nie.
No!
Gale, bomb on B! Rush B, suka bliat! A Gale, хорошо! Jesus.
Counter spell na Hellish Rebuke'a dostałem. Z, co? No to stashing.
No ja patrzę, czy mam jakieś oleje, żeby damage'a.
Co? Jakim chujem, miss? Au.
Au.
Generalnie to możesz się z nim pożegnać. Yep. G G.
To była najprostsza walka z bossem. Ze wszystkich.
This adventure has taught me anything, there are things in this world far more valuable than...
But think of the other gods you could fuck. As a god.
Shut the fuck up.
Besides, grown quite fond of this merry band of ours.
On takie, hmm. Maybe both of the sisters, eh?
No, this is a good suggestion.
Sure, missing the is enough, but
Selûne,
Jesus fucking Christ, no.
until I propose we celebrate our victory the mortal way.
The godly dick of Gale.
Shut the fuck up.
Into our hands.
Oh, really, Emperor?
No way.
No way! Not possible.
Nobu, I will not miss the Illithid. That is but manful sweat in my eye.
<laughs>
I will miss you too.
Thought I was done with these.
Cigar!
Cygaro?
Podwójne, pierdolona!
Podwójne.
But then, there was you.
O, jak słodko!
A. Sweet.
Imps are fast, but careless. Don't let them tire you out. Just get rid of them. And don't forget,
Badass ending!
you asked for this.
Yeah!
<laughs>
Better let these fuckers know I'm back.
Yes!
And this time, I'm not alone.